Cześć kochani, witam Was. Dzisiaj jest 15 grudnia, a więc 15 vlogmas już. Wow! Ja jestem właśnie, jak widzicie, w trakcie makijażu. Właściwie zostały mi tylko usta. Przyniosłam sobie tutaj ten mój ulubiony błyszczyk, ale mam też ten nowy zakup z Bell. To jest aksamitna pomadka do ust w płynie. I ja tutaj mam jaki kolorek? Czekajcie, jest tutaj jakiś numer? 02. 02, taki różowy. No nie wiem, czy będzie mi tu pasował, ale stwierdziłam, że może razem sobie tutaj z Wami, kurczę, nie mogę otworzyć, pomaluję usta i zobaczymy, cóż to jest. Zaraz powiem moją szczerą opinię. Na razie nie mogę tego otworzyć. <laughs> Trochę tych pomadek ostatnio właśnie kupiłam, więc stwierdziłam, że może to będzie też fajne urozmaicenie. Tu mam lustereczko. I dobra, otwieram. Mam nadzieję, że to nie będzie matowe, bo mam trochę suche usta dziś. Pachnie typowo tak kosmetycznie, jak te... Mi się kojarzy to z takimi pomadkami, co moja babcia ma. <laughs> Ale tak, no wygląda na to, że... No nie wiem, czy to będzie matowe. Dobra, co tam się będę rozwodzić, próbujemy. Czy to będzie kolor dla mnie? Na pewno będzie to inny niż zazwyczaj maluję. Dawno nie miałam nic różowego. No i trochę... A, wyjechałam. Nie mam konturówki. No ale... Czekajcie. Profesjonalne wycieranie. No tak to wygląda. Nie jest to matowe. Na szczęście dla moich ust dzisiaj jest taka aksamitna. No zobaczcie, co myślicie? Taki różyk. No dzisiaj jestem na czarno, więc myślę, że pasuje nawet ten kolor. Tak to wygląda. Pogoda jest taka sobie, ale myślę, że światło jest w miarę i że coś tutaj widzicie. Jeszcze może cieniutką warstwę dołożę, bo ten aplikator taki super namoczony nie był.
O! No widać, że mam trochę suche usta, takie pomarszczone, ale dobra. Tak to wygląda. Trochę dzisiaj poszalałam z różem. Nawet tak powiem Wam, trochę chyba świątecznie wyglądam. No ale dobra, hasło już na dzisiaj podaję, to pomadka. Możecie dać również tą emotikonę pomadki, jeżeli piszecie z telefonu i macie taką możliwość. No a my przechodzimy zaraz może płynnie, płynnie jak ta pomadka wpłynie do kalendarzy. No i pokażę Wam, co ja tam wczoraj zrobiłam. <laughs> No i tak, trochę to takie matowe, ale nie do końca. Na razie mi się efekt podoba, zobaczymy, jak to będzie w ciągu dnia. Nie spodziewam się nie wiadomo jakiej jakości, no bo to jest pomadka z Biedronki, także wiecie. No ale dobra, chciałabym Wam coś polecić, co jest mega. Może sobie usiądę. Dobra, siupnęłam sobie. Tu laptop leży jakby co. A nie, pokrowiec od niego. Tu jest laptop z tej strony. I dobra, co ja chciałam Wam polecić? Powiem Wam, że to jest sztos. Naprawdę to jest sztos. Ja już to mam, o Jezu, od sierpnia, od września kupione i... Dobra, przyznaję się, nie używałam tego, bo stwierdziłam, pewnie to nic nie da, ile ja już takich kosmetyków różnych, może nie dokładnie takich, ale wiecie, już się trochę tych kosmetyków używało i nie było nigdy takiego, ej, to działa. <laughs> No ale o czym tutaj mowa? Użyłam to raz i zrobiłam takie oczy. Mówię, wow, wow. I użyłam tego dzisiaj rano. A co to jest? Zobaczcie, jest to z Faberlic, jest to roller. Dokładnie nazywa się to rolujący żel do oczyszczający pory, no, do oczyszczania porów. I co to ma tutaj za zadanie? No musimy nanieść niewielką ilość na oczyszczoną skórę twarzy, unikając okolic oczu. Wmasować równomiernie do wytworzenia się ziarenek. Masować przez 3 do 5 minut. Po zabiegu zmyć resztę żelu ciepłą wodą, stosować raz do 2 razy w tygodniu. No i to jest opis, że to jest żel rolujący do oczyszczania porów. Alternatywa dla mechanicznego oczyszczania skóry. Rozpuszcza wydzielinę gruczołów łojowych, wiem, brzmi ohydnie, i usuwa ją. Delikatnie oczyszcza zrogowaciałe komórki skóry, oczyszcza pory. No i powiem Wam, że sobie pomyślałam, no na pewno to mi zroluje skórę, no bla bla bla. No ale w końcu mówię, a użyję sobie tego, zobaczę, no bo leży i leży. I powiem Wam, że to działa. Jestem w szoku, naprawdę, że to działa. Zobaczcie, jest taka tubeczka. To jest po prostu taki zwykły, biały... Ła!
Idę to wytrzeć. Ja to się po prostu nadaję. Powiem Wam, że ja się nadaję na tego YouTube'a jak nikt kurde inny. To prawie mi tutaj zleciało na narożnik. Idąc wytrzeć to opakowanie, wróciłam, przewróciłam statyw, prawie złapałam go tyle od ziemi, podnosząc statyw, wypadł mi telefon. Jasny gwint. Kabaret, normalny kabaret, ale wszystko jest całe, stół się nie zbił, bo mam szklany, telefon cały, statyw cały, ja <laughs> przeżyłam. Nie, no to jest po prostu gamoń ze mnie jakich mało. Ale dobra, wracając do tematu, powiem Wam, że to jest naprawdę coś ciekawego. Jeżeli jesteście po prostu takimi fanami kosmetyków nowych, żeby coś potestować i żeby to naprawdę przyniosło jakiś efekt, to polecam Wam. Za chwilę poszukam, bo tutaj mam ten nowy katalog. Tak wygląda ten nowy katalog. Po ile to jest, bo ja już nie pamiętam. I powiem Wam, że no roluje to skórę jak jasny piernik. No serio, wzięłam sobie właśnie rano na twarz i rolowałam, rolowałam i robią się takie kulki. To jest normalnie skóra. Ja wiem, że pewnie Was to obrzydzi i w ogóle, ale no jeżeli to działa, no to postanowiłam, że Wam o tym powiem. No bo ja te różne peelingi i tak dalej, no dobra, coś tam pomagają, ale nie kurde tak, że aż normalnie papę zdziera. Nie mówię, że to jest aż takie, wiecie, szkodliwe czy coś, bo bardzo fajnie gładka skóra jest, no i mnie to zachęciło, żeby Wam w sumie o tym powiedzieć, bo jest efekt, to się roluje. Może w jakiś dzień jeszcze użyję i Wam pokażę, jak to po prostu działa. No na razie sobie na początek nakładam sobie to na twarz, omijając oczywiście okolice oczu i ust. No i roluję, roluję, roluję. Rozcieram właściwie, <laughs> masuję. Ja teraz przez to, co tu się wydarzyło, to nie mogę się skupić, ale masuję sobie tą twarz i robią się te kulki, roluje się ta skóra, więc no polecam, naprawdę polecam. Ja jestem zadowolona, jak widzę takie efekty i już Wam mówię, żel rolujący do oczyszczania porów jest aktualnie w promocji z 41,90 na 31,50. Wiecie co, tu jakieś teraz się te pojawiły, jakieś takie oferty, że można tworzyć zestawy. Także jeżeli jesteście zainteresowani, ja teraz dokładnie nie wiem, bo jeszcze tego nie czytałam, ale widzicie, jakie są ceny. Możecie sobie po prostu zerknąć w internecie. Ja Wam podam link w opisie, gdzie możecie się zalogować. Już Wam to zresztą mówiłam. Zalogować się z tego linku, to Was zupełnie do niczego nie wiąże, ale sobie przejrzeć katalog, poczytać sobie, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Ech, Kurczę, wesoło naprawdę, wesolutko dzisiaj tu. Z takim gamoniem jak ja, ale dobra, powiedziałam o tym, powiedziałam. Uważam, że naprawdę bardzo fajny produkt. Będę na pewno dalej używać i podejrzewam, że zamówię kolejne opakowanie, no bo działa. Skóra gładka, skóra zdarta, stara, ten stary naskórek, ja mam dosyć taką, słyszałam kosmetyczki, taki gruby ten mój naskórek jest. No więc coś go w końcu ruszyło. Dobra, lecimy z kalendarzami. Przyznam się bez bicia, że już zeżarłam krówkę do kawy, jak robiłam sobie makijaż, więc krówka już dzisiaj opędzlowana, żeby nie było, że zapomniałam. Kurde, coś ta bluzka mi się, wiecie, o nie układa. Dobra, teraz jest ok. Standardowo świąteczne odliczanie odkładam na bok. I co my tutaj mamy dzisiaj? 15. Herbata czarna malinowa. Mniami. Ja bardzo lubię czarną herbatkę, no i malinki, więc perfekcyjnie, że tak powiem. Odkładam sobie. Tutaj sobie, o, czekajcie, nie przygotowałam się. Chapnę kalendarze i co mamy tutaj w 15 dziś? Znowu pensja. Wczoraj poszło super, więc mam nadzieję, że dzisiaj też. Może w końcu los się do mnie uśmiechnął. Zobaczymy. No i 15 w Balea jest tu. Jakieś masło. To chyba jest stopa, co? Fus, czy jak to się tam wymawia? <laughs> Ja już serio nie pamiętam z niemieckiego, a byłam nawet dobra. Ja bardzo taką słabą pamięć mam do języków. Jak to się... Mi się z angielskim teraz dużo myli, wiecie? Bo niemieckiego uczyłam się no, w podstawówce, w gimnazjum, w technikum, ale angielski w naszym gimnazjum był praktycznie zerowy, bo taką mieliśmy panią, że praktycznie mogliśmy robić co chcemy, oglądaliśmy, więc ja się kompletnie nic nie nauczyłam w gimnazjum. Powiem Wam z ręką na sercu, głupia byłam jak but z angielskiego. Dopiero w technikum, co było w ogóle śmieszne, też mi bardzo ciężko szło, bardzo mnie męczyły te lekcje. No bo jak wszyscy wiecie, byli już tam wow, tyle umieli, a ja byłam no z takiej niestety <laughs> szkoły, że nie nauczyłam się, ale zdałam maturę z angielskiego, więc w czwartej klasie technikum wzięłam się i mi się udało. Także dlatego mi się teraz myli. Niemiecki już odszedł w zapomnienie, no ale wydaje mi się, że to jest coś, jakieś masło do stóp. Jeżeli nie, to kto wie, niech mi powie. A, może sobie powącham, może sobie powącham. Ej, fajnie pachnie. 20 ml, więc takie mniejsze. No i co? Pokażę Wam za chwilę w przebitkach, jak wyszedł mi stół. Wczoraj robiłam go wieczorem, nagrałam Wam. Wyprasowałam ten obrus z Biedronki, podkładki z Pepco, wszystkie, taca z Kik, tak sobie tu zerkam. Świeczka, ta choineczka jest stara, szyszki, no praktycznie Pepco Kik, Pepco Kik, nic tutaj nadzwyczajnego.
Za chwilę Wam wstawię tę przebitkę i napiszcie mi, czy Wam się podoba, czy dzieje się za dużo, czy z czegoś zrezygnować. Potrzebuję kupić sobie na pewno gładki biały obrus, bo brakuje mi takiego białego, gładkiego obrusu. W Pepco są te wszystkie ze wzorami, więc nie wiem, czy nie pokuszę się i nie zamówię sobie na Allegro. Dobra, przechodzę do zdrapek, bo się tutaj trochę dzisiaj już rozgadałam, widzę. Huhu, i to tak grubo. I zobaczymy, czy coś się udało wydrapać. Myślę, że już nie będę dzisiaj za dużo nagrywać. Wiem, że jest do mnie jeden list. Listonosz zostawił go u mojej mamy, więc muszę się przejść, przynieść sobie ten list i myślę, że Wam go pokażę jeszcze na koniec. A teraz idziemy drapać zdrapki i piszcie mi, tak, piszcie mi, co myślicie o pomadce. W ogóle taki teraz ciemny makijaż, co? Taki jakby wigilijny mi wyszedł. No, a użyłam tylko dwóch, trzech cieni z mojej ulubionej paletki. Jeszcze wiem, musimy zrobić sobie test tej na Mikołaja, co sobie kupiłam. Nie wiem, kiedy ja to wszystko ogarnę. No ale dobra, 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 nie rozgaduję się, chociaż wiem, bo piszecie, że lubicie moją gadaninę, ale co za dużo, to niezdrowo. Aha, jeszcze mam taki pomysł. Co byście powiedzieli na taki odcinek Q&A? Macie do mnie w ogóle jakieś pytania? Odpowiedzcie mi, właśnie, odpowiedzcie mi mało mojego hasła konkursowego, które już podałam. No, kto uważnie słuchał, ten wie. To jeszcze takie dodatkowe pytanie. Czy chcielibyście odcinek Q&A, czy macie do mnie jakieś pytania? Nie piszcie jeszcze tych pytań teraz pod tym filmem, tylko chciałabym się zorientować, czy byście chcieli taki odcinek, czy nie. Dobra, przechodzę do drapanka. Dobra, nie będziemy tutaj przedłużać. Lecimy do 15. I czy dzisiaj będzie jeszcze prezent dla mnie? Nie, dzisiaj już nie ma tak dobrze. Dzisiaj jest aniołek. Uhuhu, za miliona. No dobra. Nie będę narzekać, bo wczoraj się udało. A co tam dzisiaj pensja moja? Mamy 33 i 35. No i szukamy, szukamy. No 18 to nie. Pensja, no miło by było, ale musimy dwa razy ją znaleźć. 34, było blisko. Ile tu było? 8 dych. No to by był wynik fajny. Dalej. 31. 19. I ostatnie to 32. No bezczelnie znowu obok. No niestety, dzisiaj pustki. Dzisiaj pustki. Nie przejmujemy się. Pokażę Wam jeszcze, ups, korzystając, że jestem tak blisko, pokażę Wam jeszcze tą pomadkę tak z bliska.
Jakbyście byli zainteresowani. Teraz trafię. A, muszę spojrzeć poza aparat, bo przez telefon to ciężko trafić. Zobaczcie, tak wygląda opakowanie, jakby ktoś chciał sobie w Biedronce ją zakupić. Jestem zadowolona z koloru. Nie, jest ona matowa, teraz już czuję, jak zastygła, więc no nie jest ona... No, nie jest absolutnie taka, jak się spodziewałam. Jest to mat, już teraz czuję na ustach, jak dokładnie wyschła. Ale jednak podoba mi się, nie pamiętam ceny. Jeżeli ktoś by chciał, to może sobie zerknąć. Kolor bardzo ładny, zresztą widzieliście przed chwilą na moich ustach. No mi się podoba. Napiszcie mi też, czy mi pasuje w ogóle. Wydaje mi się, że jest ok. Także tak. Dobra, uciekam. Uciekam, pokazuję Wam. No uciekam jak ta pomadka teraz. Fiu. Dobra, pokazuję Wam, jak ten stolik mi wyszedł i żegnam się dzisiaj z Wami. Buziaki, cześć, pa, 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 pa. No tak prezentuje się stół. Nie wiem, czy za dużo się tutaj nie dzieje, bo są dwa rodzaje podkładek i ten obrus we wzory. Tutaj jeszcze widzicie i szyszki, i choinka. No te świeczki trzy tak trochę to tonują. No nie wiem, na razie zrobiłam to tak. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy za dużo się tutaj dzieje. Bez tej podkładki jeszcze mam nagrane, więc Wam pokażę, bez tej czerwonej, jak to wygląda. No ale moim zdaniem święta, no to... Tu moja bluza wisi jakby co. Święta to można szaleć, więc tak to na tą chwilę się prezentuje.